Siemaneczko widzowie, dzisiaj będziemy nawalali w Minecraft Manhunt z Dawidkiem, ale mogę się zamieniać w bloki. Filmik był mega śmieszny, oglądajcie go do końca. Przechodzimy do filmiku. No i dobra widzowie, jesteśmy już z Dawidkiem. A więc co?
Tak.
Umieraj! Jest!
Ale dostałeś trzy kryty, gościu, dostałeś więcej ode mnie serc.
O kurde. Widzowie, jeśli lubicie moje filmiki, to proszę dać lajka i subskrypcję, bo bardzo mi to pomaga. U jedzenia. Ła.
Tak, wcale Filipa nie zabiłem przed P V P. Przed odcinkiem wcale.
Co, że co?
Wcale nie zabiłem Filipa przed odcinkiem.
No nie, bo to robił test.
No właśnie.
Test, czy wszystko działało.
Tak, tak.
To był test. Gdzie ty jesteś?
Tak.
Znowu zbierasz drewno? Chyba tak.
No bo ja cię zgubiłem.
Ta, zbierasz drewno, dobra. Słyszałem już. Możesz sobie nosić słuchawki, lepiej by było. Jak zbierasz drewno. Ty zbieraj kamień, ale...
No tak na spokojne, spokojne zaczęcie. Spokojne.
Ale dużo jaskinia, ja tam nie... <gasps> O kurde, to mi jest przydatne. Jednak może tam wstąpię.
Bro, bije cię dziesięć mobów i ja mówię, poczekaj, bo mam lag. <laughs> No co mi tak laguje? Przedtem mi nie lagowało tak.
Słaby masz, słabego masz kompa.
Nie mam sobie kompa, bo mi przedtem nie lagowało. Ty dodałeś jakiegoś moda.
Może to przez moda, ale wątpię, nie, bo to nie jest jakiś wymagający mega mod. Okej.
Aha. Ej, bo tutaj jest ta jaskinia. O maga.
Jaka? Ja se zszedłem, ja się kopię się na dół, bo tam wolę se kopać na dół niż siedzieć za czymś.
Żadna. Dobra, teraz pytanie, czy zrobić kill-off i zdobyć diamenty? Czy zrobić nie, czy zrobić siekierkę i cię zabić? Dobra, robię kill-off.
Sikierka, no czemu?
Jeden diament. Fajnie.
<laughs> No nic nie zrobisz z tym, chyba że znajdziesz więcej.
Możliwe. A, szkielet, szkielet, szkielet!
O, let's go! Dawid nie żyje! Dawaj mi twój lód! Nie no, nie wiem, gdzie ty jesteś. Dobra, to ty masz o jeden diament mniej.
No właśnie.
To bardzo fajnie.
Bro, bo ja jedzenia nie miałem.
Spoko. A, dlatego. To ja sobie biorę. Ja mam. Yy, na sto subskrypcji robimy yy, live'a z hardcora. Znaczy z dupa, nie z hardcora, tylko z horrora. Tak. Yy, no.
Co?
Czy, yy, a więc piszcie w komentarzach, jaką grę z, yy, mamy zagrać. Tylko horrory.
Zagra...
Może być byle jaka gra.
Zagrajmy w Derek.
Nie będę nic grał na Robloxie.
Ale normalnie Dereka na team, na tym.
Płatne to jest? Nie wiem.
Na Steamie. Nie wiem. Trzeba sprawdzić. Jak się zatrzymasz i nic nie będziesz robił, to sprawdzę.
Nie. Ja nie, no ja tu nie ten. Nie chcę. <clears throat>
No nie, ja jestem głupi.
Aha, <laughs> bro, jak?
Ja tak będę chodził po itemy.
Jak ty to robisz? Ja tak nie umiem.
Ja tak będę chodził cały czas po te same.
Jak ty spadłeś w ogóle?
To się nauczę i powiem jak. No bo ja uciekałem przed zombiakami, bo tam było z pięciu zombie.
A. Wiedziałeś, że się da wełną przepalać?
Nie.
No to da się. Właśnie przepalam sobie wełną.
Ja tam wiedziałem. Ja nie mam drewna jeszcze, ale kurwa.
A ja mam.
No daj trochę. No podziel się. No podziel się.
To umrzyj. To ci dam.
A, to nie.
A, to dobra. Jak nie chcesz, to nie chciej. To, a ja myślałem, że ten wilk jest zły na mnie. Nie, no co ty robisz?
Dobra, ja już sobie robię budki.
Ja to buty. Ja zawsze robię klatę pierwszą, jak mam wystarczająco żelaza.
Bro, ja zawsze robię buty pierwsze.
Bo klata daje najwięcej protection, a więc jak mam wystarczająco na klatę, to robię pierwszy klatę.
No co, bez butów chodzi? Bro chodzi bez butów.
No chłopie.
Dwa creepery!
Czy ja tutaj już byłem?
Pomaga!
Tak, ja tutaj już byłem.
O, dobra, żyję.
Ja się teraz wracam. O właśnie, zapomniałem sobie to dać. O, i to ja rozumiem, widzowie, i to jest super coś.
Nie wiesz, co się stało. Nie wierzysz, co się stało.
Co?
Nie wierzysz, co się stało. Gówno.
What? Oh my god, jak to się stało? Czekaj, ja tutaj też byłem. Czy ja nie byłem?
Ja żyję. Ja, ja żyję. Ja, ja żyję.
To co się stało? Creeper ci wybuchł i masz pół serca?
Biegam sobie obok mobów z jednym sercem, pozdro.
Ale gówno, pozdro.
O, szkielet! Dobra, nie trafisz mnie. Ty jesteś słaby.
Uuu, dużo żelaza. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
Dobra, chyba jeszcze dojdę do tego miejsca, gdzie byłem.
siedem, siedem.
A ja myślałem, że ja nie żyję.
Ale to ja nie żyję.
Bo mam trzy serca. A może ja nie żyję?
Czekaj, co? Jak się to robi? A, dobra, tak. <laughs> Jest, let's go!
To ty robi.
Jest! Nie, to serio widać? O kurde, to będzie trochę złe.
Tak. A nie, bo ty moda zrobiłeś. Dobra.
O, to jest niezłe. Ale szkoda, że to widać. Czemu to musi?
Co to jest? Jakiś trigger komu deput. Co to jest?
To widziałeś?
No.
Serio? A, to dziwne. Wiesz, gdzie ja wchodzę?
Tarcze.
Ja wchodzę
No nie mów, że wchodzisz do Nethera. Nethera.
do twojego pokoju.
Nethera.
Ny, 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 ny.
Co ty tu robisz?
Czekaj, co?
To jak ty to powiedziałeś, to miałem wrażenie, że ktoś się na mnie patrzy.
Bo jestem w twoim pokoju i teraz jestem w neterze. Hokus pokus czary mary. Ja jestem twój stary.
A ty jesteś w netherze?
Nie.
Jej, need to go to deeper! A teraz pytanie, gdzie, jak ja się tam mogę jeszcze raz dostać do tego miejsca?
Uuu, prawie spadłem.
Bo ja nie mam wiaderka z wodą.
O, let's go! Oh my god.
No i co ty masz znowu? Ja się naprawdę podam chyba zaraz. Wezmę te dwa diaksy, ale jakiś
What? Okej, dobra, ja wygrałem. Szanse, że to jest tak blisko siebie, no, naprawdę najmniejsze.
Czy ty masz tam... Co to jest? Achievement.
Przeczytaj. Umiesz czytać?
Table Forest. Co to jest?
No i co to znaczy?
Nie gadaj, że się spalę.
A! Czy co?
Dobra, dwa serca. Prawie się spaliłem.
O, let's go. Dobra, tu są trzy witherowe szkielety, albo dwa.
O, to do ma...
I spawner blazów, no to ja już nie żyję, bo chyba że zablokuję blaze withery.
Tak, zgin.
O, tak. Zablokuję blaze, znaczy withery. Tutaj się przygotuję wszystko.
Zablokuję. Cztery.
I chyba będzie good.
To tutaj może być jeszcze jeden diament. O nie, no nie mogę biegać. Ja naprawdę, jak zaraz nie wyjdę na powierzchnię, to zniosę jajo.
Jest, let's go. Serio, dwa koło siebie są?
Jajko.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Jest diament! Jest diament! Jest! Trzy diamenty! Cztery diamenty! O, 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 o. W końcu mam na siekierkę.
Bardzo źle, że są ileś tam koło siebie.
Let's go. Siekierka diaksowa. S tobą, S tobą, S tobą, S tobą.
Ja też mam siekierkę diaksową.
Bro, to czemu nie mówisz?
Bo cię, tobie nic nie można mówić. Ała! Wszędzie! Z każdej strony. Jedz!
A masz całą zbroję żelazną?
Żyj! O! Żyję!
Filipa, masz całą zbroję żelazną?
Co? Mam, mam.
Czy masz całą zbroję żelazną?
Żyję.
Filip.
No mam, mówiłem ci już. Muszę zniszczyć tamten spawner, bo ich jest za dużo.
Aha, to ty masz cztery.
Niebiesko-szary.
Jeden, jeden diament.
Dobra, let's go! Tak, chciałbym bardzo. Dobra, ja stąd idę.
No to mogę ci dać w zamian. Mogę ci dać w zamian za tepnięcie mnie.
Nie, to ja nie, nie, nie. Chyba że cię tepnę tam, gdzie jest drugi spawner blazów, no to wtedy cię mogę tepnąć.
Albo ten kompas. Nie. Bo ten kompas nie działa.
Jak cię... No bo jestem w netherze, debilu.
No to się napraw.
Jak w netherze jest, no to oczywiście, że nie działa. Dopiero w netherze, jak wejdziesz do nethera, to będzie działał.
Aha, ja nie wziąłem. Ja nie mogę, dobra.
O!
Kurde!
Jest biom! Nareszcie. Czekaj, bo się bije ze świnią. Znaczy bije się z Turkiem, sorry.
Ale świnie. No, dobrze. Turek oglądający ten film.
Bije się z mini Turkiem. Dobra.
Pozdrawiamy Turka.
Pozdrawiamy! Tak, normalnie się nie wiem.
O, git! Ej, wiedziałeś o tym, że jak postawisz em, wodę na tym, na magma blokie, na magma bloku, to cię nie pali?
Że co?
Jak postawisz wodę na magma, ma, na magma bloku, to cię nie pali. Co jest? Ty wyszedłeś z Nethera!
Nie, nie wyszedłem. Kompas kłamie!
Tak, bo widzę cię na kompasie. Na kompasie cię widzę.
Kompas ci kłamie.
Właśnie tak coś za cicho byłeś, tak coś za cicho. Przecież taki TikTok był, gdzie taka...
Ale fajny spawn tak w ogóle. Yo!
Gdzie taki...
Yo! Yo! Nie spodziewałem się takiego spawna. Dobra, to jest fajny spawn.
Ale co ty tam masz? Wioskę w środku? Czy masz jakieś coś?
Normalnie nie spodziewałem się tego. Ej, co?
To już pewnie... Co jest? Dobra! Widziałem, widziałem! Cofnął mi się kompas, cofnął mi się kompas.
Nie! Nie, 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 nie. To jest niemożliwe.
Tak!
To jest niemożliwe.
Cofnął mi się kompas!
Nie! Już? Jak?
Tak!
Jak?
Tak! Jestem tu! Jestem tu!
Jak jesteś nade mną, ja się na szczęście ruszam. O, jest!
To znaczy, że masz portal i jest słabo. I w ogóle jest gówno, dupa. Ach. No tego tu nie ma. Czemu się nie odzywasz? Filip, zacznij się odzywać.
siedem.
No i bedrock jest, no kurde, super.
Dobrze, let's go. Jest! Jest!
No nie!
Wszystko mam? Wszystko mam. Lecimy. Chyba wszystko. Dobra, nie muszę więcej. Lecimy, lecimy, lecimy. Uuu, let's go. Wygrywam to, wygrywam to. Nie możesz w tym być.
Ty wiesz, no to... Dobra, no. Smok! Smok!
Jest! Wszystkie rozwalone.
Dobra, zrobiłem.
Nice.
Smok, kurde, smoczku.
Gdzie ten smok?
No i wywalił mnie smok, no poczekaj, no nie bij go, no!
Ała! Nie biję go, on nie bije.
No poczekaj! Trzeba, żeby mnie tepnąć.
Nie, ustawiałem sobie itemy, bo zbierałem, zbierałem te.
Trudno, no trudno, takie jest moje podejście, trudno. Ja nawet nie wiedziałem, że smok pęczy, mają takie lagi. Dobrze, smoku, broń się.
O, dobra, zrobiłem! O, już myślałem, że nie zrobię. O kurde, tak blisko. To dla mnie jest nie tak, nie?
Dobra, wygraj już to sobie.
Dobra, G G.
No.
Tak w ogóle pokazać ci, jaki mob był? O taki.
Wow, ale o co w tym chodziło?
Mogłem się zmieniać bloki. Mogłem się zmieniać w bloki, nie? G G. Dobra, widzowie, na dzisiaj już tyle.
Nie, naprawdę to są...
Siemano!